Cześć, dzisiaj filmik bez twarzy. Dużo dziewczyn mnie o to prosiło i postanowiłam, no, że zrobię. To nie jest zbyt ambitny filmik, przepraszam, ale skoro mnie prosiliście o to, może Wam pomoże, jeżeli ktoś uważa, że jest nieinteresujący albo że tutaj Ameryki nie odkryłam, gdyż przypuszczam, że tego raczej nie zrobiłam, to nie musicie wcale oglądać. Mianowicie zrobimy, jak ja w najbardziej ekonomiczny sposób przeleję tą zawartość próbki do zawartości słoika. I widzicie, oczywiście tutaj wlałam już swój nowy podkład Clinique, to jest Super Balanced Makeup. Ja mam w kolorze numer 03 i to jest podkład dla skóry mieszanej, mieszano suchej i mieszano tłustej. I że ja już przelałam troszeczkę go wcześniej więcej, to musiałam oczywiście poczekać, aż go trochę zużyję, ale powiem Wam jeszcze tak na marginesie cichutko, że kupiłam sobie nowy podkład, który mi poleciła koleżanka i jestem zachwycona nim, ale na razie o nim Wam nie będę mówić, żeby nie było. I potrzebujemy nożyczki, potrzebujemy ręcznik papierowy, żeby na tym to zrobić. I teraz co robimy? Tutaj widzicie, mamy próbkę. Te próbki są dość duże, bo to jest 1,5 ml i takich wchodzi tutaj 20. Ja przy zamawiając z internetu dostałam ich 25 i powiem Wam, że oczywiście na pewno strata jakakolwiek będzie takiej próbki, gdyż wszystkiego nie jesteśmy w stanie wydobyć z niej. I zużyłam na podkład 20 chyba jeden albo dwie saszetki i tutaj widzicie, jest praktycznie pełna. Nie wiem, czy to widać, czy nie. I zaraz zaczynamy. Jak pierwszy raz dostałam podkład od Justyny, to co zrobiłam? Tutaj macie taki specjalny ten taki, wiecie, otwieracz i tutaj po prostu otworzyłam z tej strony, tutaj go sobie na dłoni nakładałam i później pędzelkiem brałam sobie z dłoni i na twarz nakładałam podkład. Ale tak się nie wlewa do tego słoiczka. Cały trik polega na tym, żeby zrobić jak najmniejszą dziurkę z boku, żeby ten podkład cały nam się skupiał do słoika, a nie żeby leciał nam z boku. I mam nadzieję, że tutaj oczywiście ja nie popełnię jakiejś gafy i nie zrobię czegoś, co nie powinnam. I tutaj widzicie, sorry, że mam takie czerwone dłonie, ale jest strasznie zimno, a mam suche skórę, nawet nie posmarowałam kremem. Przepraszam za to, że mam takie czerwone palce i tą skórkę sobie obgryzam. I co robimy? Tutaj nie wiem, czy to będzie widać, czy nie. Wycinamy taki maciupci, maciupci różek, praktycznie tego dotykając. Nie wiem, czy to widać, co zrobiłam, coś takiego. I nie wiem, nie zasłaniam. I teraz oczywiście bierzemy do góry nogami i ściskamy to, co wychodzi. Widzicie? I takim, czy widzicie, czy nie? Takim ciurkiem leci.
I tak ścieka tak jak gdyby ta największa ilość tego podkładu. Jak na razie jeszcze super jestem, bo nic nie rozlałam. To chyba specjalnie dla Was tak mi wychodzi. Zaraz wykaczę i coś pewnie poleci. Oczywiście ściągamy je od samego dna do końca i tutaj tak wylewamy. Patrzcie, ile tego jest. Naprawdę, ja tą próbkę jedną, ona mi starcza spokojnie na 3-4 razy. Naprawdę jest bardzo, ale z próbki nie jest tak, bo on później tutaj troszeczkę wysycha, jakbym go szerzej otworzyła. Dlatego lepiej jest trzymać w słoiku, gdzie jest zamknięty. Dlatego jeżeli macie jakieś swoje stare słoiki, to nie wyrzucajcie ich, tylko właśnie tutaj zróbcie tak jak ja. Ja powiedziałam, że to nie jest odkrycie Ameryki, ale może komuś się przyda. No i teraz jak już widzicie, że ciężko nam wycisnąć coś. Ja tak wcześniej je zwijałam, ale do tego nam się też przydadzą nożyczki właśnie. I teraz z tego tutaj rogu po prostu my ten podkład jak gdyby ściskamy w ten różek tutaj. Jak najbliżej. Oczywiście nie popychamy do końca, gdyż on nam zaraz stamtąd wyleci, ale uwierzcie mi, że tak naprawdę tutaj już więcej nic nie zostanie. Ja to popycham jak najbliżej tego końca i tak samo teraz. Widzicie, jeszcze zostało trochę. I on tak się z tej ścianki ściska. Tutaj oczywiście, jeżeli miałabym się teraz malować, ale że się na noc raczej nie maluję do łóżka, to tyle. To się troszeczkę zmarnowało, ale to chyba przypuszczam, dotknęłam tego. I teraz ręcznikiem wycieram tą szyjkę, żeby nam się dobrze, ładnie zamknęło i wkładam z powrotem i jest gotowy do użytku. Wystarczy potrząsnąć i naprawdę jest super. Czyli to było to. Jeszcze tak na marginesie wspomnę, że oglądałam ostatnio właśnie filmik jednej z moich ulubionych YouTube'owiczek z UK, Pixie. Ona właśnie pokazywała książki do makijażu. I ja takim cudem mam jedną, znaczy nie, ona nie pokazała tej książki, ale ja mam jedną książkę właśnie do makijażu, którą bym chciała Wam pokazać i właśnie przez Pixie zamówiłam sobie dwie inne książki, które przyszły do mnie dzisiaj niespodziewanie, takie dwie cegły naprawdę, bo one ważą chyba z 3 kilo razem. I pożyczyłam je koleżance, gdyż jestem taką dobrą koleżanką właśnie, pożyczyłam jej i dostanę jej dopiero za jakiś czas. I tak pomyślałam sobie właśnie, że zrobię Wam recenzję, bo może ktoś by chciał z Was kupić. Ja Wam powiem tak naprawdę, co myślicie. Książkę, którą ja mam przez praktycznie już rok, to jest właśnie ta książka z Bobbi Brown Manual Makeup. I powiem Wam, że ja jestem tą książką naprawdę zachwycona.
Wszystkim ją gorąco polecam. Tu właśnie jest napisane, że to jest dla osób początkujących do profesjonalistów. Podobają mi się wszystkie etapy tej książki. Nie wiem, właśnie nie chcę za dużo o niej mówić, bo zrobię na ten temat oddzielny komentarz, ale powiem Wam, że dosłownie każdego dnia, zobaczcie, jakie ma piękne zdjęcia, że każdego dnia mogę coś nowego z tej książki przeczytać, coś nowego się dowiem. Jak będziecie zainteresowane, to dajcie mi znać i oczywiście zrobię jak najszybciej tą recenzję tych książek, które właśnie kupiłam. Dzisiaj je tylko w pracy zdążyłam przejrzeć, ale doskonale wiecie, znacie mnie, że ja nie lubię mówić o czymś, czego tak naprawdę jeszcze sama nie przetestowałam, dlatego to zrobię i mam nadzieję, że Wam się takie coś przyda i do zobaczenia i do usłyszenia wkrótce.